Wynagrodzenie dyrektora w spółce limited company. Wiele osób, które prowadzi swoją firmę limited company, jest jej właścicielem i zarówno dyrektorem. I jest to dosyć istotne, aby na tyle umieć i odpowiednio zgrać wynagrodzenie dyrektora w tejże firmie razem z dywidendami, które ten dyrektor pobiera. Więcej informacji oczywiście można przeczytać na naszych stronach internetowych i link do artykułu, który co roku jest uaktualniany z racji, że zmieniają się kwoty wolne od podatku, zmieniają się kwoty ubezpieczenia National Insurance, więc ten artykuł jest zawsze aktualizowany. Natomiast teraz powiem, w jaki sposób to wszystko jest zbudowane. Dyrektor w firmie Limited Company jest z reguły zatrudniony, który jest właśnie właścicielem. Dlaczego? Jeżeli posiadamy jedną tylko i wyłącznie tą swoją firmę, najczęściej właśnie zaczynając od firmy Limited Company, naszej pierwszej firmy, i nie prowadzimy żadnej innej działalności, nie mamy żadnych innych dodatkowych dochodów, to w tym momencie mamy kwotę wolną od podatku. Natomiast nasza firma Limited Company tej kwoty wolnej od podatku nie ma. I co teraz zrobić? Jest to najprostsze, najprostsza metoda, aby na tą kwotę wolną od podatku móc zatrudnić samego siebie w naszej firmie Limited. Tym samym przenosimy kwotę wolną od podatku do firmy Limited, która dzięki temu generuje koszty. My mamy koszty, które nie generują nam dodatkowego podatku i to w tym momencie wygląda dość optymalnie z punktu widzenia dyrektora. Pozostałą kwotę, którą dyrektor, bo wiadomo, kwota wolna od podatku to nie jest kwota, dzięki której przez cały rok czasu będziemy mogli sobie żyć. Więc z pozostałej kwoty tak naprawdę dyrektor wypłaca sobie pieniądze w trakcie roku finansowego i te pieniądze będą kwalifikowane jako dywidendy. Oczywiście zalecam, żeby te dywidendy były kontrolowane i żeby były ustalone plus minus w trakcie roku, ile ich będzie dodatkowo pobierane. Załóżmy e, około tysiąca czy tysiąca pięciuset e, funtów w skali miesiąca, plus dodatkowo wynagrodzenie, które będziemy pobierali jako dyrektor, czyli kwota wolna od podatku podzielona na dwanaście miesięcy. Aczkolwiek, jeżeli będziemy mieli sytuację, że ten dyrektor będzie tylko jedynym pracownikiem i będzie jedyną osobą zatrudnioną w tejże firmie, niestety nie będzie mógł skorzystać z kwoty tak zwanego Employer Allowance, które jest przeznaczone dla małych i mikroprzedsiębiorstw, które nie będą płaciły, które dzięki temu nie płacą National Insurance jako przedsiębiorcy.
Jeżeli my jako dyrektorzy jesteśmy tylko zatrudnieni w tej firmie, niestety z tego skorzystać nie możemy. Więc tutaj warto zrobić sobie przeliczenie cash flow, czy ta w tym momencie wartość, na którą będziemy zatrudnieni, gdzie będziemy musieli zapłacić podatek National Insurance, który będzie nam potrącany z jednej strony z naszego wynagrodzenia, a z drugiej strony my jako firma będziemy musieli go zapłacić, czy to nam się będzie opłacało. Można wybrać drugi wariant, który powoduje, że mamy wynagrodzenie jako dyrektor, który jest poniżej wartości do zapłaty National Insurance i tym samym mamy payslip, który jest wygenerowany na pewną wartość, gdzie nie ma potrącenia na National Insurance i firma również tego National Insurance nie będzie płaciła. Zobaczyć, która z tych opcji dla Was jest korzystniejsza, która z tych opcji dla Was jest lepsza. Z reguły odradzamy klientom, żeby wynagrodzenie dyrektora w takim układzie, gdzie właściciel jest zatrudniony w firmie i nie ma innych e, wspólników, czy małżeństwo jest właścicielami tejże firmy, żeby zatrudniać się na wartość dwa, trzy, sześć i tak dalej tysięcy, ponieważ automatycznie będziemy generowali podatek, będziemy generowali wyższe National Insurance, które będziemy musieli zapłacić, a one nie dają nam żadnej wartości dodanej, jeśli chodzi o firmę. To samo, jeżeli będziemy rozpatrywać to w kategorii, że będziemy mieli taki większy payslip, który nam pomoże ze zdolnością kredytową i dzięki temu kupimy nieruchomość i tak dalej. Banki tego nie biorą pod uwagę, wiedząc, że jesteście właścicielem firmy i możecie w dowolny sposób po prostu wygenerować payslip, wygenerować informacje odnośnie waszego wynagrodzenia. Więc tutaj tego, to tej, tej rzeczy odradzam. Czyli podsumowując, właściciel firmy Limited ma swoje wynagrodzenie czy pieniądze, które zarabia. Jest to wynagrodzenie z tytułu umowy o pracę i druga część w postaci dywidend. Te dywidendy są po prostu troszeczkę mniej opodatkowane i to się wydaje dużo, dużo wygodniejsze, jeśli chodzi o finanse. Jeśli Państwo chcielibyście dowiedzieć się więcej albo macie jakiekolwiek pytania, które są z tym związane, bardzo proszę o konsultację, na którą zapraszam, na konsultację dla firmy Limited, gdzie postaramy się wyjaśnić wszystkie aspekty, które tu zostały powiedziane i nie tylko. Informacje co do zakupu konsultacji znajdziecie w linku w opisie tego, tego wideo, jeżeli oczywiście będziecie, będziecie chcieli, więc bardzo serdecznie zapraszam oraz zapraszam do zapoznania się również z linkami, które mamy u nas w, na naszej, na naszej stronie. Dla osób, które oglądają nas na YouTubie, z miłą chęcią poproszę o subskrybowanie kanału i danie lajka czy komentarza. Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam. Szymon Niestryjewski, S N Accounts.